Bulbi zawsze na każdy pistolet mówi Glock. Czy to jest Luger, czy to jest Desert Eagle, dla niego to jest Glock. Klamka. <laughs> A, Ruger to ameryka- amerykański sportowy, o proszę. A czy oprócz nazwy mają coś podobnego do siebie, czy nie? Bo Ruger, Luger to jest tak dość blisko, nie? Nazwą przynajmniej, nazwą. Gnaty to ja dla psa kupuję, bardzo dobrze. Świńskie i wołowe gnaty dla psów to jest cudowna sprawa. Byle kurwa nie dawać psom kości e, drobiowych. Eee. Okej, znalazłem. <laughs> Znalazłem. I kaszy nie można. Znaczy ogólnie psom bardzo wielu rzeczy nie można dawać, nie? Ale no, bo, bo są takie rzeczy, które właśnie, czy to popkultura, czy inne e, źródła mówią, że aj, dajcie pieskom i jest fajnie, nie? Na przykład, jako że u nas w Polsce kurczak to jest na porządku dziennym jedzony, nie? W jednej czy drugiej formie, czy to jest pierś, czy to jest cokolwiek innego z tego kurczaka, no to się mówi, a daj, daj pieskowi kości. No nie, pieskom nie daje się kości z kurczaka. Zapamiętajcie kurwa na całe życie. Nie dawajcie psom kości z kurczaka. Chyba że bardzo ich nienawidzicie i jesteście z wyrolami. To wtedy kurwa róbcie co chcecie. Ściągniemy broń. Ściągniemy broń, będziemy latać bez broni na razie. Tam na dole pobiegam sobie po prostu. On mi wszystko zepsuł! O kurwa, nie, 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 nie przeżyję. pięćdziesiąt koła poszło się jebać. Lepiej było nie zawracać. Hesitation is defeat. <laughs> Mój kefir wpierdala. Za pięćdziesiąt ka to byłoby tyle leveli. Levele to tam chuj, nie? Ale miałbym przynajmniej na e, wzmocnienie mojej tej rękawiczki piromanckiej, nie? Fajna dupa? Stary. W widzisz tą, tą, tą lasencję? Na imię jej Kikimora i jest najgorętszą, nieumarłą. Chciałem powiedzieć, że ten, że, że w świecie pomiędzy. In the lands between, ale to nie. Naprawy uzbrojenia, tak. Też by to pokryło, te pięćdziesiąt koła. Na razie się nie naprawiamy, bo tak naprawdę y, ja tam mogę jeszcze zginąć wiele razy, tam gdzie pójdę. I pewnie zginę wiele razy, szukając tych jebanych kamieni, grudek czerwonych. Co za pipa, gra S L jeden, używając kamieni piromancji, czy piromancji. Yy, wiesz co, tych piromancji nie używam za dużo. Czy był jakiś boss, na którym w ogóle użyłem piromancji? Na O N S, ale to tylko w drugiej fazie. I też ta piromancja niewiele pomogła, tak naprawdę. <laughs> Bardzo niewiele. Reszta idzie mele, normalnie mele. Wiem, że z piromancji można zrobić O P skurwysyna, nie? Widziałem, jak robił to e, Emfach, ale mi się nie chce. Ja nie chcę być O P. Widziałem, jak one-shotował praktycznie Artoriasa i to jest dla mnie takie, no ciekawe, że da, da się tak zrobić. Ale pytanie brzmi, czy ja chcę to robić? A co jest tutaj? Tam jest tylko on? Czy coś jeszcze? Próbuję go ominąć, ale...
Ale, ale nie wyszło. Wiele ludzi seruje D L C ogniem i na S L jeden idzie lepiej niż normalnie. No właśnie. Znaczy, to, to jest... Na, na, nazwałbym to plusem piromancji. Dark Souls jeden. To co mówiłem ostatnio, nie? Że piromancja się nie skaluje z niczym w tej grze. Piromancja ma damage jedynie skalujący się z tym, jaki masz poziom e, tej rękawiczki czerwonej, nie? E, i, I czy masz level setny, czy masz w statystykach milion statów, czy nie masz, to i piromancja zawsze ma taki sam damage, jeśli masz wzmocnioną e, rękawiczkę. Plus oczywiście jest jeszcze ta e, korona e, Dusk, tak? Są ringi wzmacniające e, spele i tak dalej, i tak dalej, dające więcej slotów, ale mi się nie chce. W sensie, ja wiem, że to jest cheesy, cheesy shit. To jest po pierwsze, to jest cheesy shit. To ułatwia zabijanie bossów, ale mi się nie chce w to bawić. To jest boring. Dostałem od babci arbuza. Gratuluję. Jak ja bym dostał, też bym się cieszył. Ostatnio ten. U nas oczywiście jest bardzo współczesne biuro. I u nas też był ostatnio arbuz w biurze, bo u nas oczywiście nie są owocowe czwartki. U nas po, po prostu są kurwa owocki. Zawsze. Zawsze są owocki u nas, jak coś chce ojebać owocka. Nie zabijaj. Miałeś trafić w kamień, znaczy w drewno. Więc ja zawsze mm, czekam na jakieś fajne owocki, bo tam jabłka czy banany to mnie nie, nie, ten, nie jarają. O nie, o nie, czekaj. Stop. Nie uciekaj chuju, nie uciekaj chuju, gdzie jest jakaś moja broń normalna. Uciekł. <laughs> Okej, okay, dobrze, to jest Dark Souls jeden. <clears throat> Da się to jeszcze naprawić. <sighs> Czy są globalne emotki z tego plugina przeglądarkowego? Powinny być, włączałem je, ale chyba nie działają. Próbuj. Nie pamiętam. He. Odłamki. Well, fuck. Halo? Soler? Z tych panów też dropi, nie? Mogę to otworzyć teraz? Mogę. Okej. Z nich jest pół procenta szansy, że poleci... To jest zniszczona broń, nie? A nie, to jest ognista, okej. Pół procenta szans, że z nich poleci. Pouciekały wszystkie. Lubię banany, są zajebiste. Masz jakiś problem do bananów? Nie no, banany są spoko, nie? Ale chodzi mi, że to... Banany są dostępne w Polsce przez cały rok, nie? A dobry arbuz to jest jednak e, dość sezonowy e, owoc. Tak mi się wydaje, nie? Dobry arbuz. Pewnie przez cały rok może dostać jakiegoś tam arbuza, ale często te poza sezonem e, letnim są takie suche, Są takie, no, no czuć, że, że coś jest z nimi nie tak, nie? Że są inne niż, niż być powinny. Dobra, ściągaj to z powrotem. Bób, bób, nie jadłem bobu chyba od kurwa wielu lat. Z tym, że ja zazwyczaj jak jadałem bób, to nienaturalny, w sensie nie taki kupowany na straganie czy coś, tylko mrożony jednak. Ale lubię bób. Lubię bób. Jestem bobowym pokoleniem, nie? <laughs> Lubię jeść bób. Pamiętam, jak Ugu grał S L jeden D D R, <clears throat> D S jeden, zamiast kupić u giganta tytanity, potem go zabić i mieć młot i ulepszyć, to najpierw go <laughs> zabił, a potem się dołamał, co odjebał. <laughs> No dlatego ja najpierw ten, najpierw, najpierw kupiłem tytanity migoczące, a później go zajebałem. Pamiętałem o tym, że to, to nie w innej kolejności. Arbuzik mnie... Ja kocham, kocham arbuza. Jakbym miał powiedzieć, co <laughs> najbardziej cenię w życiu. <clears throat> Nie, y, jakie najbardziej lubię owocki? Na bank, gdzieś w topce wysoko, byłby właśnie arbuzik i truskawki. Kocham. Kocham, kurwa, arbuza i truskawki. Soczysty taki i cieknie z niego, no właśnie. Dobry arbuz musi być, kurwa, soczysty, musi z niego cieknąć. To jest to. Załamał się, bo czat e, to potem przez rok wspominał. <laughs> Znaczy pamiętaj, że streamerzy często... Streamerzy często overreactują specjalnie. I, i na przykład jeśli, jeśli... Ja sam też tak robię czasem, nie? Jeśli wy mi coś na przykład wypominacie i u, może nie udaję, że się wkurzam, ale mówię, że nie, macie tak nie mówić, tak wcale nie było. To jest często robione for fun, pod publiczkę, że hej, no, no odjebało się, to się odjebało, nie? Ważne, że wy się śmiejecie i, i was to bawi. Więc ja jeszcze bardziej specjalnie daną sytuację e, będę udawać, że mnie to boli, tylko po to, żebyście wy się lepiej bawili. To jest takie, takie białe kłamstwo, bym powiedział, nie? Białe kłamstwa, czyli takie kłamstwa, które są niewinne i nikomu nie szkodzą. Ta udajesz, a resecik? Mordo, myślisz, że to mnie naprawdę boli? Proszę cię. Mam zero estusów. Grudka! Is gone. Ale mamy progres. Mamy progres, mamy jedną więcej grudkę. <laughs> Ech, poczekaj. Ech. Jeszcze raz. One on a corpse in the pit with poison. Czyli tu, gdzie jestem. A, Chaos Eaters. Czyli te gówniaki, te z mackami, to są Chaos Eatersi, tak? Chaos Eatersi mają dziesięć procent szans na dropa. Więc może warto ich też zabijać. Może warto ich też zabijać. O. dziesięć procent to jest całkiem sporo, nie? Eee, więc...
Mam, mam zniszczone moje bronie, ale weźmy... Ta nie jest zniszczona, weźmy ją dwie łapki, no i zobaczymy. Tylko tak, zro-, zrobimy inaczej troszeczkę. Zrobimy sobie tutaj ognisko takie, żeby było dziesięć estusów. To, to wydaje mi się, że wystarczy. Bo teraz, zanim doszedłem tam na dół, um, no to już miałem za mało estusów. Plus, jak będę zatruty, to mm, będzie potrzeba tego jeszcze więcej. Dropimy sztaby pod chaos. A jak, jaka jest sztaba pod chaos? Właśnie, bo jest jeszcze Red Titanite Slab. I my tego potrzebujemy. Aha. trzy dziesiąte procent szans. Aha. I jest gdzieś w czeście. W skrzynce. Przy Bed of Chaos. Zobaczmy. Na dole tam, okej. Spoko. Znam to miejsce plus minus. Tam jest troszeczkę, troszeczkę labirynt, ale ja zobaczyłem to miejsce i wiem, że to jest mniej więcej tam. Na nich farmiłem, bo czterech potrzebowałem. No właśnie, ja też potrzebuję... Teraz jeszcze... Mam trzy, potrzebuję też jeszcze czterech. <laughs> Całe wakacje to farmiłem, nie mów, nie mów mi tak. Oni mają dziesięć procent szans, żeby to dropnąć. Więc całkiem sporo bym powiedział, nie? Patrząc na to, że większość itemów w tej grze ma szansę na dropa dwa procent, jeden procent. jeden na dziesięć to jest naprawdę dużo, nie? Szczególnie, że mamy domyślnie, że tak powiem, um, Discovery sto, czyli jeśli Discovery sto to jest e, dziesięć procent szans, to zjadając nawet jedno Humanity, nawet jedno Humanity, co właśnie poczynimy, o kurwa, e, zwiększamy naszą szansę na dropa do piętnastu procent, co jest już naprawdę fajnym wynikiem. No, halo. I dawaj chuju, kurwa, grudkę. No i chuj. piętnaście procent, tak? Ej, zjadłem to? Ja tego nie zjadłem. E, okej. Przerwał mi, czy co? Nie. Te, dopiero teraz mam jeden. Kurestwo, okej. Fajnie, fajnie, nie? Fajni z was koledzy. E, no, jest naprawdę. E, jak ja mu na łeb spadnę, on mnie zajebie, nie? Bo to jest ból jak chuj, prawda? Prawda, nie, nie mylę się, nie? To jest kurwa wyzwanie. Ich bić tutaj. Wiecie, co mi się wydaje? Że mi się tu przyda ten kurwa ring, który zdobyliśmy dzisiaj. Ach, wracając.
Do azylu nieumarłych. No nie. Kurwa. O, dobra. Spokojnie, Paweł, spokojnie. Bywa i tak. Wpadnij na łeb dla widza z mieczykiem. Nigdy nie widziałem tego, please. W sensie w mordę temu, temu. No dobra, spróbujemy. Ja chyba raz spadłem, tak mi się wydaje. Ale nawet animacji nie pamiętam, więc a, czemu nie? A propos umierania. Jak biliśmy w zeszłym tygodniu Ornsteina i Smougha, to przyszedł na czat ktoś, kto powiedział: Eee, co to za S L jeden, nawet goły nie jesteś. Demonidias robił to nago i bez ringów. I, i ma do tego prawo oczywiście, ja tam demo uwielbiam i sam go oglądam, nie? Ale z ciekawości po moim streamie włączyłem sobie jego, jego tam nagrania z tego. To są bardzo stare nagrania sprzed dziesięciu lat. On ten challenge robił dziesięć lat temu, nie? Więc, więc, więc pewnie teraz by go zrobił dużo lepiej, ale on wtedy po, po zabiciu Ornsteina i Smougha miał już dwieście trzydzieści śmierci ponad, nie? Więc e, no, trochę mnie rozbawiło to. Ale to mówię, to było dziesięć lat temu, nie? O, on, on S L jeden robił wtedy, kiedy ja jeszcze w ogóle Soulsy dopiero poznawałem. Eee, czy byłem w Ash Lake i Great Hollow? Nie. Nie byłem. Nie planuję tam być, jebać tamte miejsca. Chuj w dupę, Ash Lake, jebać Great Hollow. Um, załóżmy zamiast tego ringa ten ring. Może przeżyje, nie? E, halo? Okej. Mogę normalnie biegać, jakie to jest piękne. Daj mi, daj mi moje dusze. O nie, o, jeszcze mnie ożygał. Broń zniszczona, <laughs> broń zagrożona. <laughs> Ile mam dusz? Jakąś tanią zjedzmy. Wystarczy, żeby broń ten ulepszyć? Znaczy naprawić? pięćset! Ty kurwo. Aha, ojebał widza na obietnicę spadnięcia na łeb mu. Ej, widziałeś, że próbowałem, no. Naprawdę, ja myślałem, że wpadnę mu tam w paszczę. Ale on, on nie był głodny. Sk- skończył mu się głód. A jakbym to wzmacniał, to to jest tańsze. Znaczy naprawiał. Naprawiajmy to. I zmieńmy tę broń. Nie na ognistą. Na błyskawic. I, <laughs> haha, ringa zmień, Paweł. Demo na samym początku Fist Only robił. A, to nie wiedziałem nawet. Widziałem, ja widziałem, włączyłem sobie tylko ten, tylko konkretnie e, Ornsteina i Smougha. To okej, to w takim razie nie dziwię się, że aż tyle śmierci miał. Gdzie jesteśmy w ranie? Jesteśmy w ranie w tym miejscu, że próbujemy zejść tam na dół do tych gówniaków pieprzonych, e, które dropią grudki czerwone. Tak naprawdę... A nie, dobrze. Szukamy czerwonych grudek e, do wzmocnienia broni ognistej, która nam się przyda na parę bossów jeszcze. Między innymi na Gwyna. E, oraz sztaby. Sztaba jest jeszcze niżej, w miejscu, w którym jeszcze nie byłem, e, ale, ale będę. W końcu się uda tam dojść. Nie psuj mi broni, kurwiu.
Mechanika kwasu i psucia broni to jest jedno z największych kurestw i, i błędów I M O, które mają Dark Souls jeden i jeszcze gorzej Dark Souls dwa. Dark Souls dwa i kwas, miłość deweloperów Dark Souls dwa do kwasu jest dla mnie po prostu niepojęta. Siemano Piotraska, dobry wieczór. Pamiętam, że jak mi powiedział, opowiadał, że E R będzie dla mnie e, pewnie najłatwiejszy, jak już mamy Soulsy ograne. I rozważałem granie R L jeden przy pierwszym przejściu. <laughs> Ohoho. He. Znaczy wiesz, jakbyś chciał tylko grę przechodzić, to może, może, ale jak chcesz malenie zrobić, na jala i tak dalej, no to jest, jest już ból, nie? Eee, najpierw robił Fist Only, ale potem stwierdził, że za długo to trwa i dla widzów, i dla ułatwienia montażu będzie korzystał z gównianych broni, a potem stwierdził, że i tak gówno bije <laughs> i zaczął bić normalnie. I wcale się nie dziwię. I wcale się nie dziwię. Ani kurwa trochę, szczerze mówiąc. Ej, mm, czemu ich tu nie ma? Czy oni są tylko one time? One time? Serio? Ja chcę was farmić, chujki. Um, okej, to źle. Eee, siemanko, wujek Mieteczek, dobry wieczór. Dobra, jeszcze mamy kawałek do przelatania. Tu spaść nie chcemy. To jest trochę labirynt tutaj, którego ja nie do końca znam. Więc yy, mam nadzieję, że go ogarnę jeszcze zanim umrę. Zanim mi się estusy skończą. Fucking hell. Z tym, że ja tu byłem raz w życiu dosłownie, nie? Byłem tu raz w życiu i po tym, jak tu byłem raz w życiu, powiedziałem sobie, okej, już tu więcej nigdy nie przyjdę, bo tu nie ma nic, co jest dla mnie przydatne. I nagle Paweł powiedział, hej, zrobimy S L jeden run i okazuje się, że tu są grudki czerwone. Więc, well, you fucked up, you fucked up. Czyli to jest to samo miejsce, gdzie już byłem. Czy ty, mordo, zejdziesz tu na dół?
Happy Birthday Ring. Elo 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 elo.
Siemano. Elo, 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 lelo, lelo. Po na dół! Nie, będziesz żygać z góry. Chuj w niemu, chuj jemu w dupę. Tędy nie wyjdę. Um, to na dół z powrotem. I tak, tam przeskoczę, czy nie? No pewnie nie, okej. Idziemy naokoło. Bo gdzieś w tych, te, te yy, no, mury poznaję. Gdzieś w tych murach właśnie, gdzie dojdziemy, będzie ta sztaba chyba, nie? Czerwona. Pytanie gdzie? I czy coś mnie nie zaskoczy po drodze? <clears throat> Maleni chce mi się... Do Maleni chce mi się na tym R L jeden podchodzić mimo. Aż szkoda się przyznawać ilu śmierci już, a do takiego bestialskiego duchownego już nie. O! Czy to jest ta skrzynia? Nie widzę e, łańcucha. Okej, normalna.
Okej, mamy sztabę. E, no bestialski jest chujowy, to prawda. <laughs> To jest prawda. Polecam tarczę, naprawdę. Polecam tarczę na bestialskiego, bo to jest jednak O P. Um, to już? Tam jest przepaść. To jest druga strona. Um, czy ja nie mam innych sposobów teraz, żeby nafarmić te sztaby? Nie sztaby. Grudki? Tam było jeszcze w innych miejscach do farmienia, ale... O, coś czuję, że będziemy musieli farmić tego jednego gówniaka, który tu jest. Potrzebujemy siedmiu, mam trzy. Prawda czy nieprawda? Eee, B, B. Mam trzy. O fuck. <clears throat> Czy wolę E R czy D S? Wolę Elden Ringa, teoretycznie. Ale to mówiłem ostatnio, nie? Że Elden Ring i Dark Souls to jest dla mnie takie... Czy wolę schabowego, czy frytki. Lubię i jedno, i drugie. Tylko że jak jesz cały czas to samo, to ci się znudzi i nagle jednak zamiast jeść przez cały tydzień schabowych, masz ochotę, żeby parę dni sobie pojeść frytki. dziesięć procent szans na dropnięcie z tego typa. Great Hollow, tam się nawet nie wybieram, pierdolę to. E, do Kilnu mam jeszcze kawał drogi. E, a prawdopodobnie ogniste broni mi się wcześniej przydadzą. To już dropnąłem. Pyromancy Flame plus zero? Mój ma plus piętnaście. Skąd mogę to wiedzieć? Znaczy dostać? Sorka nie było mnie. Spokojnie, spokojnie, to nie ma problemu. Tylko ci opowiadam, nie? Że właśnie, że, że takie mam podejście po prostu do, do, do gier FromSoftu. Że każda jest dobra, tylko każda jest in, dobra na swój sposób, nie? Także spokojnie, no problemu, że się powtórzyłeś, to jest żaden problem. Możemy teoretycznie po jedną sztukę, e, ale nie, to bym musiał zabić... Nie, Kalamit? Kalamit, mogę tam dojść bez zabicia żadnego bossa oprócz Sanctuary Guardiana, nie? I jeszcze w Oolacile Township. To nawet chyba wiem, gdzie to jest. Czyli dwa teoretycznie mógłbym z D L C sobie wziąć. A, mam trzy, więc musiałbym jeszcze dwa wyfarmić. Tak ręcznie, żeby mieć, żeby mieć broń plus dziesięć ognistą. E, co to jest Great Hollow? To jest taki dość ukryty zone, który się, który się wchodzi przez takie wielkie drzewo jakby. Ukryte w Blighttown. To jest... Ech, ja tam nie lubię chodzić. <laughs> Bardzo nie lubię. Znaczy pójść tam to jest zero problemu, zejść na sam dół to jest zero problemu, dojść na sam koniec jego to jest zero problemu, ale powrót do góry. Jeśli nie masz naczynia władcy, ja mam teoretycznie, więc mógłbym tam skoczyć i wam pokazać. Mam naczynie władcy.
Tofu podkreślenie J P N N, siema.
Siemano mordo. E, co dzisiaj w kuflu? W kuflu pierwsze dwa piwka to były... E, to były... Proszę ja ciebie. Jebnę sobie na pięć. Pierwsze dwa piwa to były dwie pinty I P A, e, a teraz, nie wyrzuć, a teraz mamy e, żywce. Ile procent? sześć procent, no piwko to piwko. Plus minus, nawet nie wiem ile, ile ma żywiec. Słyszałem, że teraz browary bardzo lubią obniżać swoje procenty. Kurwa, nie widzę. No, no żywiec, no nie wiem ile ma procent.
Um. O! Nie zmieniłem e, ringa. Tak miało być. <laughs> Okej? Moje, e, moje dusze są wciąż bezpieczne. Znaczy moje, moje człowieczeństwa. Nie mogę ich za mocno traci, tracić, bo będą bossy, na które ja będę chciał mieć dużo estusów, nie? Więc już teraz jestem na takim skraju, gdzie jednak y, lepiej kurwa nie przesadzać. Standard pięć i pół, ale właśnie słyszałem, że ostatnio e, podobno niektóre browary lubią obniżać procenty swoich, swoich piw. E, mówiąc, Desperados chyba miał aferę, taką małą, może nie aferę, ale mm, takie ciche podkurwienie e, klientów, że Desperados zszedł z sześciu procent do pięć przecinek dziewięć procent. I niektórzy ludzie się bardzo oszukani poczuli. E, co może ma trochę sens, może trochę nie. To jest niby jedna dziesiąta procenta, nie? E, ale jak ktoś pije tylko po to, żeby się najebać, to może być zły z tego powodu. I wcale się w sumie nie dziwię, że, że, że ktoś miał, może być zły z tego powodu. Bo cena nie spadła, nie, nie, nie. <laughs> A, a podobno właśnie tego typu zabiegi potrafią zaoszczędzić naprawdę dużo pieniędzy e, dla samego koncernu browarniczego. I tak, ci są martwi. Czy ja muszę tego jednego frajera, który jest tu po drodze, cały czas farmić? Deflacja procentowa, no tak, dokładnie. I to możemy się śmiać, ale jak byłem na weselu właśnie u kuzyna, to gadałem sobie z jednym kolegą, którego w sumie poznałem na weselu. E, gadałem z nim oczywiście na temat lubelskiej. <laughs> Wódeczki lubelskiej, którą tak bardzo lubię. Grejpfrutówka, moja ulubiona oczywiście. Um, że kiedyś lubelska była mocniejsza, była dużo mocniejsza. I kiedyś chyba lubelska smakowa miała chyba trzydzieści z hakiem procent. I już wtedy ludzie mówili, że nie, jak ona ma trzydzieści coś procent, a nie ma czterdzieści, to nie można jej nazywać wódką. A w tym momencie lubelska ma ile? trzydzieści równe? Albo nawet poniżej. Więc no, procenty w dół, cena w górę. Tak zwane shrinkflation. Teoretycznie, nie? Bo objętość się nie, nie zmieniła butelki. Ale to też, e, serio. Bo chyba setki to już nie są setki, tylko dziewięćdziesiątki. Więc poszło dziesięć procent w dół. Było trzydzieści pięć, a teraz dwadzieścia osiem, no właśnie. Więc to jest już duża zmiana, nie? Na przestrzeni lat. siedem procent punktów procentowych w zasadzie w dół. Bo to nie jest procent, ale punkty procentowe. Moje rejony, o proszę. <clears throat> Kiedyś setka miała sto, a teraz ma dziewięćdziesiąt, no właśnie. I o tym też właśnie gadaliśmy, bo on właśnie mówił, że a, był z dziewczyną, w sumie na weselu kuzyna jak byliśmy, to ja nie znałem tego typa. Znałem e, dziewczynę, z którą przyszedł wcześniej, e, więc Karolinę znałem, ale ona przyszła z ziomeczkiem i z tym ziomeczkiem się fajnie dogadałem.
Więc mimo tego, że jestem aspołecznym śmieciem, to sobie parę osób do gadania na, na cały wieczór znalazłem. I między innymi pozdrawiam Adama. E, Adam właśnie mówił, że oni mieli któregoś razu ostatnio Karoliną, że szli sobie od żabki do żabki przez całe miasto po kolei. Kurwa, no żadnego. E, i, I w każdej żabce kupowali inną seteczkę. I się właśnie bardzo dziwił, jak mu powiedziałem, że <laughs> a czy zauważyłeś, że lubelska setka to już nie jest setka? Tak samo jak się kupuje ćwiartki. Z tym, że ćwiartki już dawno nie są ćwiartkami. E, ćwiartki, nawet jak ja chyba osiemnastkę kończyłem dwanaście lat temu, to już wtedy ćwiartki to nie były ćwiartki, tylko dwusetki. I to jest już duża różnica, nie? Z dwustu pięćdziesięciu zrobić dwieście. Właśnie, dokładnie tak. Jesteś jak najbardziej społeczny. Wiesz co, wiesz co ja zauważyłem? Że <clears throat> streamowanie jest dla mnie trochę taką terapią. <laughs> Że ja dzięki temu, że do was mówię, mm, staję się trochę bardziej otwarty na ludzi, nawet w realu. Trochę się to tak e, odzwierciedla w normalnym życiu. Więc no, można powiedzieć, że, że jesteście moimi terapeutami. Wy zwyrole. <laughs> Ja, ja jestem bardzo społeczny, ja, jeśli, jeśli się dobrze czuję w kogoś towarzystwie, nie? Jest, grudka jedna, okej. Ja pierdolę. Kończą mi się te kości. Poproszę dwieście złotych za wizytę. To realnie wpływa? Wpływa? Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że tak. W sensie, tak mi się wydaje. Może nie każdy by tak miał tak samo jak ja. Ja wciąż mam siebie za aspołecznego śmiecia, bo wciąż nie przepadam za przebywaniem w towarzystwie, gdzie ludzi nie znam. Z tym, że to już nie jest tak, że jestem bardzo cichy i tak dalej, tylko właśnie na, na, na podstawie tego wesela e, mogę powiedzieć, że nawet jeszcze zanim zacząłem pić, to coś tam starałem się zagaić, nie być jakimś cringe'owym tam kolesiem i tak dalej. E, szczególnie, że był taki... E, dla nas był stolik takich młodych ludzi, że tak powiem, nie? Czyli nie tam z dziadkami, nie z rodzicami i tak dalej, tylko my młodzi, czyli ludzie między tam dwudziestym piątym a powiedzmy trzydziestym piątym rokiem życia. E, byliśmy po, posiedzeni wszyscy razem e, i coś tam się dogadywałem z ludźmi, nie? Nie, nie było tak, że jakieś spiny czy cokolwiek. Pogadali, pośmiali się, ale troszkę było to dla mnie niekomfortowe, ale nie aż tak, jak byłoby pewnie dwa lata temu na przykład, nie?